Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu o Mistrzostwo trzeciej Ligi, w którym zmierzyły się Unia Turza Śląska i Rekord Bielsko-Biała. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy dwa do jednego. Poproszę o pomeczowy komentarz trenera gości.
Na pewno nie jesteśmy zadowoleni z końcowego rezultatu. Nie jesteśmy zadowoleni z naszej gry. Turza Śląska nie zaskoczyła nas niczym, oprócz dwóch strzelonych bramek. Wiedzieliśmy, że ich najgroźniejszą bronią jest atak szybki, że cofną się do obrony niskiej, że będziemy posiadać, że będziemy dominować w tym meczu. I tak momentami to wyglądało. Ale nie myśleliśmy, że mierzymy się z zespołem, którego atak szybki jest tak dobry i tak skuteczny. Dzisiaj jesteśmy bardzo smutni, bo, bo koniecznie jako klub chcemy wygrać tą ligę. A Turza trochę nam to, mm, trochę nam to popsuła, te nasze, te nasze marzenia. Oczywiście każdy z przeciwników będzie nam chciał popsuć te marzenia w drodze po, po upragnione pierwsze miejsce ósmego czerwca. Mamy tego świadomość, ale w pierwszej rundzie myślę, że wytrzymywaliśmy trochę bardziej. Co do szczegółów dotyczących tego, dlaczego to Turza wygrała, to, to tak jak mówię, atak szybki, bardzo, bardzo mocny. Ćwiczyliśmy w tym tygodniu bardzo mocno zabezpieczenia ataku szybkiego. Tam pojawiały się błędy. Nie będę komentował kartki, nie będę komentował rzutu karnego, bo tej sytuacji nie widziałem i, i, i absolutnie nie jestem o tą sytuację zły. Mogliśmy wcześniej zadziałać, do tej sytuacji nie doprowadzić, ale wyraźnie z szatni troszeczkę wyszliśmy z innym nastawieniem niż mieliśmy wyjść. Dzisiaj gratuluję drużynie Turzy i trenerowi Kusowi za, za zwycięstwo, za, za solidne trzy punkty zdobyte, wyszarpane, zwał jak zwał. Życzę utrzymania. Jako Beniaminek wiem, że macie na pewno też również swoje problemy, ale, ale na to, na to utrzymanie jak najbardziej zasługujecie. We wtorek będę wiedział, co miało wpływ na gorszą grę Rekordu. Na pewno boisko, które tutaj zastaliśmy, to na pewno to jest duży atut waszego zespołu, ale cały tydzień pracowaliśmy na okrojonym boisku w Bielsku. Rozpoczynaliśmy fragmenty gry dorzutem z autu, z bliskiej odległości. Byliśmy też na to przygotowani, ale nie pomogło to dzisiaj odnieść zwycięstwa.
Tyle. Myślę, że tak, faktycznie atut własnego boiska to jest bardzo duży atut Unii Turza Śląska.
A teraz o pomeczowy komentarz proszę trenera gospodarzy, pana Dariusza Kłusa.
Witam wszystkich. Dziękuję trenerowi za gratulacje i również trzymam kciuki, żeby, żeby Rekord awansował. Mam nadzieję, że my swój cel też, też wykonamy, jakim jest utrzymanie, bo zespół z regionu, można powiedzieć ze Śląska, dobrze by było widzieć w wyższej klasie rozgrywkowej. Natomiast co do meczu, odbiję piłeczkę. My też analizowaliśmy Rekord i, i tak naprawdę wiedzieliśmy, że ten mecz tak będzie właśnie wyglądał. W pierwszej połowie mieliśmy problemy z tym, co, co właśnie w Rekordzie jest mocne, czyli z zatrzymaniem środka boiska, z zebraniem drugiej piłki, z odcięciem Nowaka od gry i z tym mieliśmy kłopot. W pierwszej połowie mieliśmy kłopot z utrzymaniem się na połowie przeciwnika, z wywalczeniem stałego fragmentu, z tym, żeby, żeby troszeczkę momentami oddalić tą, tą grę od naszego pola karnego. I powiem szczerze, że w drugiej połowie naprawdę zagraliśmy tak, jakbyśmy sobie tego życzyli od początku, bo byliśmy skonsolidowani z tyłu, w dobrej komunikacji, w dobrym odbiorze, z zebraniem drugiej piłki i z tym, co trener tutaj powiedział, z wyjściem do kontry, bardzo, bardzo takiej skutecznej. Tak? Zabrakło nam, myślę, bramki na trzy, były ku temu sytuacje, bo ona by zamknęła już mecz. Natomiast myślę, że jak chce się czasami nakarmić chochlą, to się można zadławić, dlatego my szanujemy to małymi łyżeczkami do przodu. Dzisiaj podziękowałem wszystkim chłopakom, bo wszyscy poza, spoza kadry tak samo są ważni w tym zespole. Chciałbym, żeby, żeby ta drużyna wierzyła, że każdy punkt jest istotny. Wróciliśmy do siebie, do domu w końcu. Myślę, że te nasze, można powiedzieć, sędziwe, stare, dobre ściany i mury pomogły też w tym, że w końcu w domowym meczu wygrywamy. Gratulacje, bo duża praca, jeżeli chodzi o zespół, jeżeli chodzi o zaangażowanie, ambicje. Jeżeli tak będziemy grali, to na pewno te punkty będziemy zbierali i na pewno to utrzymanie będzie w Turzy, ten, ten cel będzie wykonany. Jeżeli będziemy grali tak jak, tak jak dzisiaj, w drugiej połowie, z zaangażowaniem, z sercem, z pomysłem, z tym właśnie, że po odbiorze mamy kim straszyć z przodu i tak naprawdę dzisiaj wygrało serducho i to, że wróciliśmy tutaj do siebie, myślę, też miało duże, duże znaczenie. To jest takie, czasami ktoś tam z trybun rzuci, czy wy trenujecie karne. Można trenować karne i może być zawodnik, który strzela pięć na pięć, przyjdzie mecz, przyjdzie stres i niestety nie trafi. Na pewno mamy zawodników, którzy wykonują te, ten element gry w, na dobrym poziomie. Uważam, że Natan Wysiński tutaj z, ze sztabem Wyznaczamy go mniej więcej w trójce do, do wykonywania rzutów karnych i w pucharze pierwszego nie strzelił. To jest niestety piłka. Sławek Musiolik w meczu u siebie ze Stilonem miał rzut karny, niestety nie strzelił. To jest, to jest tak naprawdę, tak jak mówimy, czasami loteria, gra nerwów, bo na treningu ci zawodnicy strzelają pięć na pięć, przyjdzie stres, przyjdzie, przyjdą emocje i tak to wygląda. Trenujemy każdy element gry w piłkę nożnej, też stałe fragmenty, czyli rzuty karne. Dzisiaj na szczęście udało się go wykonać i celnie i, i, i tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli tak będziemy grali i tak będziemy walczyli, to, to ten cel będzie na pewno do zrealizowania.
Dziękuję trenerom obu zespołów za pomeczowy komentarz i zapraszam Państwa na następny mecz Unii, który odbędzie się na własnym stadionie jedenastego maja o godzinie siedemnastej, a tego dnia rywalem Turzy będzie Ślęza Wrocław.